Tak, dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Bardzo się cieszę, że po raz kolejny mogę gościć w Sędziszowskim Ratuszu, przedstawiać Państwu za pośrednictwem zebranych dzisiaj mediów kolejnego utalentowanego sportowca, zawodnika, który mieszka na terenie miasta i gminy Sędziszów Małopolski, dokładnie w Czarnej Sędziszowskiej. Antoni Kozak, który od kilku, kilku lat pewnie, czy kilkunastu, kilku, bo to młody chłopak, junior, odnosi sukcesy w szachach. Te sukcesy to już są nie tylko sukcesy takie wojewódzkie, to są sukcesy już ogólnopolskie i międzynarodowe. A spotykamy się tutaj z okazji tego, że Antoni nie tak dawno, bo w połowie grudnia wywalczył tytuł wicemistrza Polski w szachach. Ogromny sukces do lat 20, w kategorii do lat 20. Ogromny sukces sportowy, ogromne osiągnięcie. Przebić się w szachach do podium Mistrzostw Polski. Jak ktoś trochę interesuje się szachami, jak się nie interesuje, być może oglądał taki bardzo popularny serial na Netflixie Gambit Królowej, gdzie tam pokazane jest rzeczywiście, jak to ta rywalizacja szachowa wygląda, że jak trzeba dużo wysiłku poświęcić, żeby się dobrze do turnieju przygotować i żeby później w tym turnieju zagrać skutecznie i żeby zdobywać te laury, więc Antoni, bardzo serdecznie Ci gratuluję w imieniu własnym, myślę, że całego samorządu, ale wszystkich mieszkańców i kibiców, że udało Ci się już osiągnąć taki sukces. Drugie miejsce na Mistrzostwach Polski. Już początek roku też jest bardzo intensywny dla Antoniego, bo dwa turnieje i turnieje już takie bardzo prestiżowe turnieje, jeden w Krakowie, miejsce trzecie i drugi turniej, który odbył się niespełna pewnie miesiąc temu w Pradze, drugie miejsce na tym turnieju w kategorii A, czyli kategorii otwartej Open, tak? Dobrze to mówię? Że mogą startować wszyscy. Czyli nie tylko juniorzy czy młodzieżowcy do lat 20, jak było w Mistrzostwach Polski, ale wszyscy, więc te osiągnięcia świadczą o tym, że ta kariera idzie do przodu, więc gratuluję bardzo serdecznie. Chciałem Ci pogratulować w imieniu własnym samorządu sędziszowskiego, wręczyć Ci adres gratulacyjny, ale również przyznałem nagrodę finansową w wysokości maksymalną, jaką mogę przyznać, uchwaloną przez Radę Miejską stawkę, czyli 1500 zł. Myślę, że nie, to jest pierwszy, ale na pewno nie ostatni raz, gdy się tutaj spotykamy. Gratuluję serdecznie, przyjmij ode mnie ten adres gratulacyjny, jak również nagrodę finansową, którą chciałem Ci wręczyć.
Drodzy Państwo, jest z nami pan Robert Stefański, prezes Towarzystwa Szachowego Skoczek, które prężnie działa w Sędziszowie już od lat. Też piękne sukcesy osiągane przez i szachistki, i szachistów pod wodzą właśnie kolegi Roberta. Pierwsza liga w Sędziszowie Małopolskim. Bardzo wielkie osiągnięcie. Cieszyliśmy się kiedyś, jak klub szachowy, tutaj też był sekcja chyba w Lechii była klubu szachowego.
Tak.
Bodajże tam wtedy z drugiej ligi. Bo nie pamiętam, jak to było, ale jakieś tam sukcesy też wtedy były. Robert wtedy grał jako zawodnik.
Tak, druga liga była raz.
Druga liga, teraz mamy pierwszą ligę, czyli ten progres. Ale to też ogromna praca, ogromne zaangażowanie trenera, prezesa. Wiem to dokładnie, bo często spotykamy się z Robertem. Dyskutujemy na temat dużo pomysłów, dużo inicjatyw również związanych chociażby z pozyskiwaniem środków zewnętrznych, korzystanie z tych dostępnych funduszy europejskich, bo też tutaj prezes z tego korzysta. My oczywiście wspieramy też finansowo Towarzystwo, Klub Skoczek, organizowane turnieje. Już niedługo będzie kolejny, 11. już turniej szachowy o Puchar Burmistrza Sędziszowa Małopolskiego 26 marca, więc już chętnych wszystkich amatorów i miłośników szachów zapraszamy na ten turniej, który też cieszy się ogromną popularnością, bo to zwykle jest ponad 120.
Bywało do 400 nawet, tak. Przed pandemią 400 osób.
Tak, właśnie, przepraszam, nawet do 400 uczestników w turnieju, to jest ogromna, ogromna rzecz. Od tych takich najmłodszych do tych najstarszych, podzielonych na kategorie wiekowe. Gratuluję jeszcze raz Antoniemu, gratuluję jeszcze raz Robertowi, prezesowi Skoczka za dotychczasową działalność, za wyłuskiwanie tych szachowych talentów, później ich oczywiście odpowiednie prowadzenie. I takich sukcesów życzymy, jak Antoni odnosi. Życzymy Ci oczywiście mistrza Polski już tego z kategorii A, życzymy Ci mistrza świata, bo to też jest osiągalne. No, tutaj Polak, tylko nie pamiętam, jak się nazywa, Krzysztof Duda przecież osiągnął, zdobył ten wymarzony tytuł.
Krzysztof Duda.
Tak? On jest wicemistrzem?
Puchar Świata wygrał.
Puchar świata. Znaczy, ogromny sukces, jeżeli chodzi o szachy światowe. Nie znam dokładnie historii szachów, ale z tych filmów, które udało mi się oglądnąć, czy oglądałem, czy notatek, to zawsze była ta rywalizacja taka Rosjanie, To była taka potęga szachowa i reszta świata.
Reszta świata.
Amerykanie się włączali do tej walki. Było kilku Amerykanów, którzy próbowali walczyć z Rosjanami. Polacy też się przewijają w tej historii szachów. Natomiast no tutaj sukces Krzysztofa Dudy, czy sukcesy, mam nadzieję, Antoniego, jeszcze bardziej te szachy w Polsce wyniosą na tą arenę międzynarodową. Dziękuję serdecznie, gratuluję Ci jeszcze raz. Nagroda upadła, ale <laughs> będą następne. Gratuluję serdecznie. Życzę powodzenia i sukcesów.
Dziękuję.
Dzięki, Robert.
Dziękuję.